Dzień dobry, witam Państwa, Marcin Lewandowski. A dzisiaj w codzienniku. Czy ta afera finansowa wstrząśnie światem? Sprawa nieprawidłowości przy rozdziale funduszy na Polonię przez MSZ w prokuraturze. O wzroście bezrobocia w Kanadzie.
Tragiczna pomyłka amerykańskich wojsk w Afganistanie. W nalocie przeprowadzonym podczas operacji NATO zostało zabitych 11 dzieci i kobieta.
11 children were killed. They were between the ages of 1 and 8 years old. We still haven't counted the number of women that were killed in this operation.
Według MSW Afganistanu podczas tej operacji we wsi Shigal w prowincji Kunar zginęło 6 rebeliantów, w tym dwóch wysokich rangą dowódców talibów. W komunikacie MSW nie wspomniano o ofiarach cywilnych. Prezydent Afganistanu zażądał od wojsk NATO zaprzestania operacji, w których pojawia się ryzyko zabicia osób cywilnych. Dowództwo sił powietrznych potwierdziło udział swoich żołnierzy w operacji na pograniczu z Pakistanem.
We understand that there has been allegations of civilian casualties. We take all such allegations seriously and are assessing the situation to determine the facts.
Podkreślają jednak, że samoloty zostały wezwane na prośbę oddziałów afgańskich, które prowadziły operację lądową przeciwko talibom.
To może być największy cios dla wielkiej czarnej dziury w gospodarce światowej. Wyciek ponad 2 milionów dokumentów z rajów podatkowych odsłonił tajne interesy krezusów tego świata.
260 gigabajtów, na których znajdują się miliony dokumentów ujawniających tajne interesy głów państwa, oligarchów i artystów, handlarzy bronią i handlarzy organami. Śledztwo odsłania skomplikowaną mozaikę transakcji, w której przewija się ponad 122 tysiące firm i tysiące znanych nazwisk, m.in. członków rządu z Kanady, Rosji, Azerbejdżanu, Pakistanu, Filipin czy Tajlandii i byłych krajów bloku komunistycznego. Dzięki tajnym kontom bogacze z całego świata kupowali luksusowe posiadłości, jachty i dzieła sztuki i inne dobra bez opodatkowania i z zachowaniem anonimowości. Niektórzy prali brudne pieniądze.
This is a real interesting development in this secret world. Finally, it's illuminated. Finally, we get to see at least some of the dealings that are taking
Międzynarodowe Konsorcjum Dziennikarzy Śledczych z Waszyngtonu zaprosiło do współpracy swoich zdeklarowanych członków z 46 krajów. W Niemczech jest to Seudeutsche Zeitung, w USA to Washington Post, w Szwajcarii jest to Sonntagszeitung, w Wielkiej Brytanii to Guardian, w Polsce Gazeta Wyborcza, która jak na razie powtarza, co tamte gazety wydrukowały. Na stronie Międzynarodowego Konsorcjum Dziennikarzy Śledczych odnaleźliśmy trzech dziennikarzy z Kanady. Są to Heavy Abbott, William Marsden, Frederick Zalek.
Tony Merchant sent $850,000 US to TrustNet, which then parked it in their account of a local bank.
Z Polski jest to jeden dziennikarz z Gazety Wyborczej, Paweł Smoleński. Ciekawe, czy będzie miał odwagę wydrukować jakieś rewelacje na temat polskich krezusów.
Do prokuratury i Najwyższej Izby Kontroli skierowano sprawę nadużyć przy rozdziale przez MSZ funduszy na Polonię.
O doniesieniu do prokuratury w tej sprawie poinformował poseł PiS Jan Dziedziczak, członek Komisji Łączności z Polakami za granicą. Po tym, jak zabrano Senatowi możliwość rozdzielania funduszy dla Polonii, tak jak to czynił nawet w II Rzeczpospolitej, i przekazano tę rolę MSZ, pieniądze dla Polaków za granicą rozdzielono na zupełnie nowe podmioty. W tym roku bez porównania dostały mniej pieniędzy znane i sprawdzone organizacje. W konkursie dotacji nie otrzymały na przykład Fundacja na Rzecz Pomocy Dzieciom z Grodzieńszczyzny, co roku ponad 2000 paczek dla polskich dzieci na Białorusi, Stowarzyszenie Odra Niemen wspierające polskich kombatantów z Kresów. Rządowa Fundacja Pomoc Polakom na Wschodzie nie otrzymała żadnej dotacji dla 120 sobotnich szkół języka polskiego na Ukrainie. Poszkodowana została Wspólnota Polska. Pieniądze, które przez lata trafiały do sprawdzonych organizacji, m.in. wyżej wymienionych, trafiły do takich fundacji jak Fundacja Rozwoju Myśli Obywatelskiej, która została założona półtora miesiąca przed ogłoszeniem konkursu na organizacje mające przekazywać pomoc dla Polaków za granicę. Dostała ona 1,5 miliona złotych. Ta fundacja, jak twierdzi Jan Dziedziczak, nigdy wcześniej nie była znana ze współpracy z Polakami za granicą na wschodzie. Ale za to na czele tej fundacji jest osoba, która pracowała razem z jednym z asystentów wiceministra Janusza Ciska, odpowiadającego za sprawy Polaków za granicą. Działające od kilkunastu lat organizacje wyspecjalizowane w pomocy rodakom za granicą, chwalone przez nich, nie dostały ani złotówki lub bez porównania mniej od ciała założonego na 2 dni przed konkursem, poinformował Jan Dziedziczak.
W marcu w Kanadzie straciło pracę ponad 85 tysięcy pracowników. Stopa bezrobocia wzrosła do 7,2%.
To największy w ostatnich latach ubytek miejsc pracy w ciągu miesiąca. Nikt nie spodziewał się, że cięcia pracownicze będą w marcu aż tak głębokie. Co gorsze, wszystkie te gigantyczne straty dotyczą miejsc pracy w pełnym wymiarze godzin i dotyczą znaczącego gospodarczo sektora prywatnego. W ciągu ostatniego roku stworzono w sektorze prywatnym tylko 111 tysięcy miejsc pracy. Biuro Statystyczne informuje też, że zatrudnienie spadło w 6 z 9 kanadyjskich prowincji. Najwięcej strat poniosły Ontario i Quebec. W każdej z tych prowincji ubyło pracy dla 17 tysięcy pracowników.
Grecy podliczyli straty, jakie ich kraj poniósł wskutek niemieckiej okupacji w czasie II wojny światowej.
Nieoficjalnie mówi się o kwocie 160 miliardów euro, która pokryłaby zadłużenie Grecji wobec Niemiec.
Prace nad raportem trwały kilka miesięcy i były utrzymywane w ścisłej tajemnicy. W tym czasie specjaliści przeanalizowali setki tomów archiwalnych akt, z których wyliczyli, ile Niemcy winny są Grecji za szkody wyrządzone w czasie wojny. Greckie media, które jako pierwsze poinformowały o sprawie, nie podają, jaka to jest kwota. Z wcześniejszych szacunków wynika jednak, że może chodzić o blisko 160 miliardów euro. Niemiecki Der Spiegel podkreśla, że wypłacanie Grekom takich pieniędzy rozwiązałoby gospodarcze problemy tego kraju. Dla rządu w Berlinie sprawa odszkodowań dla Grecji jest jednak zamknięta. Zresztą sam grecki rząd podchodzi do raportu z rezerwą, zdając sobie sprawę, że może zaszkodzić relacjom z Niemcami, które dźwigają największy ciężar pakietu ratunkowego dla Grecji. Dlatego mimo że dokument powstał w greckim Ministerstwie Finansów, nie wiadomo, czy władze w Atenach zdecydują się na jego publikację.
Dzisiaj rano słonecznie, po południu miejscami popada, by wieczorem rozpadać się na dobre. Temperatura 9 stopni. Imieniny obchodzą Cezary, Dionizy i Radosław. Życzymy wszystkiego najlepszego, a ja już się z Państwem żegnam. Do zobaczenia. Marcin Lewandowski.